Cześć! W tym materiale przybliżę Wam ćwiczenie nazywane O H P, czyli wyciskanie żołnierskie, znaczy wyciskanie sztangi nad głowę. Ćwiczenie nie brzmi dość skomplikowanie, ale jednak posiada pewne zasady, które w celach bezpieczeństwa powinny zostać zachowane. Pierwszą taką zasadą bezpieczeństwa jest to, że tułów powinien być w neutralnym ustawieniu z mocno napiętym brzuchem. Jest to bardzo ważne, gdyż podczas wykonywania tego ćwiczenia, które za chwilkę zobaczycie, będzie występowało naturalne odchylenie tułowia do tyłu z tego względu, że sztanga powinna przemieszczać się góra-dół, mniej więcej padając na środek naszej stopy. Przez to my, trzymając sztangę przy barkach, żeby wypchnąć ją do góry w miarę komfortowy, bezpieczny sposób i jak najmniej obciążający, będziemy musieli się nieco odchylić do tyłu. Napięcie przedniej taśmy mięśniowej, w tym właśnie przede wszystkim mięśni core, brzucha, będzie zabezpieczało nasz odcinek lędźwiowy i mimo że będzie dochodziło do lekkiego zgięcia w tył, do przeprostu, ruch będzie przebiegał w naturalnej trajektorii. Sztangę łapiemy sobie szerzej niż barki. W zależności od rozstawu dłoni na sztandze będziemy nieco inaczej angażować nasze mięśnie naramienne, mięsień czworoboczny. Ćwiczenie głównie angażuje mięsień czworoboczny i mięśnie naramienne, z tym, że bardziej pracuje akton przedni oraz synergistycznie w tym ruchu będzie również pracował mięsień piersiowy większy w części swojej górnej, obojczykowej, oraz mocno będą zaangażowane tricepsy. Kiedy będziemy łapać tą sztangę wężej, będą one bardziej intensywnie pracować, będą bardziej zaangażowane do ruchu. Jeżeli będziemy łapać szerzej, no to analogicznie będą mniej zaangażowane, bardziej będą zaangażowane barki i właśnie nasze plecy, górny odcinek grzbietu. Podchodząc pod sztangę łapiemy ją nachwytem, kciuk obejmuje sztangę.
Przedramię powinno być cały czas ustawione prostopadle do podłoża, a sztanga powinna spoczywać na przedłużeniu kości przedramienia. Jest to ważne, żeby nie spoczywała ona na palcach, gdyż wtedy będziemy generować zbędne przeciążenie w obrębie naszego nadgarstka, zginaczy. Może wtedy dochodzić często do przeciążeń również stawu łokciowego, zarówno części przyśrodkowej, jak i bocznej. Także należy pamiętać o tym, że sztanga ma spoczywać na naszym nadgarstku. Ustawienie jej w ten sposób, jeżeli chcemy mieć pewność, czy na pewno dobrze leży nam w dłoni, to przy wykonywaniu już właśnie O H P, czyli tego wyciskania, będziemy w stanie wypchnąć tą sztangę do góry, nie angażując za bardzo nawet palcy w celu chwytnym sztangi. Ruch będzie przebiegał po delikatnym łuku do góry, nad siebie, tak żeby sztanga, która będzie już w powietrzu, znajdowała się w osi nadgarstek, łokieć, bark, staw biodrowy, czy tam krętarz większy, kolano, kostka, czy tam staw skokowy, środek stopy. Jakbyśmy spuścili pion z sztangi uniesionej maksymalnie, tak powinna ona padać środkiem ciężkości mniej więcej na środek stopy do okolicy stawu skokowego. Na początku będzie nas trochę wychylać do tyłu, później kiedy sztanga będzie wyciskana nad głowę, naturalnie pochyli nas troszeczkę do przodu. Pamiętajmy o tym, żeby nie puścić naszego core, nie rozluźnić tego brzucha, ani pośladków. Tułów powinien być w neutralnych krzywiznach, ale powinien być w napięciu izometrycznym, kontrolowany naszą świadomością. Jeżeli to jest za trudne, przechodzimy do próby numer jeden bez ciężaru. Zaraz zobaczycie, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Podchodzimy pod sztangę, nogi mniej więcej na szerokość barków, łokcie przy tułowiu. Jeżeli chodzi o wysokość tych haczyków, powinny być one nieco niżej niż poziom, z którego będziemy startować ze sztangą, czyli jeżeli sztanga znajduje się na górnym odcinku mojej klatki piersiowej, to haczyki powinny być nieco niżej, tak żeby ją delikatnie z tych haczyków wynieść, nie za wysoko.
Jeszcze raz łapiemy sztangę, podchodzimy pod nią, wkręcamy dłonie, stabilizujemy tułów, wdech, ćwiczenie, wydech. To jeszcze nie jest za duży ciężar, może za bardzo tak nie było widać tego odchylenia. W każdym razie to, co powinno Wam również rzucić się w oczy i zawsze będę o tym powtarzać, wzrok patrzy cały czas neutralnie. Czyli w momencie, kiedy podnosimy sztangę, nie cofamy głowy, nie patrzymy się w sufit, staramy się patrzeć neutralnie i ruch po łuku wykonujemy nie z wysunięcia łokci do przodu i uniesienia sztangi nad głowę, tylko z lekkiego odchylenia do tyłu. Mijamy twarz, unosimy i opuszczamy na klatkę piersiową. Dołożę sobie teraz troszkę ciężaru i zademonstruję ponownie. Jeżeli wyniesienie sztangi do góry stojąc symetrycznie będzie dla Was niekomfortowe, to możecie wykonać to z lekkiego wykroku. Tutaj sobie teraz dorzuciłam po piąteczkach, więc mamy jakieś trzydzieści kilo i przechodzimy do demonstracji. Tak samo jak w przypadku przysiadów, staramy się odchodzić do tyłu, żeby widzieć, gdzie odkładamy ciężar. Ale taka moja dobra rada, jeżeli będziecie sobie w tym ćwiczeniu maksować, jest duże prawdopodobieństwo, że odetnie Was i puścicie ten ciężar, bo to ćwiczenie jest w miarę niebezpieczne dla osób, które mają problemy z ciśnieniem. Bardzo łatwo odcina w momencie, kiedy mamy sztangę ułożoną właśnie na klatce piersiowej.
Przy e, zatokach żylnych, gdzie mamy dużo receptorów ciśnienia ortostatycznego, o ile dobrze pamiętam, duże obciążenie w tym ciężarze na klatce piersiowej e, bardzo szybko może doprowadzić Was do odcięcia. Możecie mieć, e, albo Was odetnie, albo będziecie mieć mroczki przed oczami. W każdym razie nie utrzymacie ciężaru. I jeżeli to będzie Wasz maks i wiecie, że może Was odciąć, dobrze jest wyjść od tej drugiej strony. Wtedy, jeżeli ciężar będzie Wam opadał albo go nie utrzymacie, po prostu go puszczacie przed siebie. No ja tu mam kolegę treningowego, więc mógłby oberwać, ale normalnie w takich warunkach przed siebie puszczacie i Was reszta nie interesuje. Gdybyście robili to do tyłu, możecie spuścić, aczkolwiek nie wiem, czy te bloczki asekuracyjne wytrzymają. Można je też ewentualnie wyciągnąć. Wtedy sztanga jak opadnie, no to już się zamortyzuje o ziemię, dopiero uderzy w stojaki. W każdym razie nie powinno Wam być bardziej szkoda sprzętu niż siebie. Zademonstruję to ćwiczenie jeszcze raz z boku. Czyli łapiemy sobie sztangę, podchodzimy. Jak można było zauważyć, mam nadzieję, że można było zauważyć, kiedy ręce są w górze, możemy poprawić sobie oddech, czyli robimy wydech, wdech i wyciśnięcie. Mimo tego, że startujemy z dołu i wyciskamy do góry, dopiero górną pozycję, kiedy robimy powtórzenia, traktujemy jako pozycję wyjściową. Czyli na górze mamy odprężenie, wdech, stabilizacja, dół, góra, wydech. To tak nawiasem. Od stojaków odchodzimy na krok, dwa, tak żeby zachować bezpieczny odstęp od stojaków, żeby też nie odejść za blisko, bo wtedy, kiedy będziemy wyciskać, uderzymy sztangą o stojaki, co może nas wytrącić z równowagi, ale też nie wykonujemy z tą sztangą jakiejś tutaj kombinacji. pięćdziesiąt tysięcy razy poprawiamy sobie krok, majstrujemy, bo trzymając ją na rękach cały czas wytrącamy się z zasobów energetycznych, z zasobów siłowych. I to by było chyba na tyle. Jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie obserwować, co się dzieje na kanale, dajcie proszę subskrypcję, wtedy będzie Wam się pojawiały powiadomienia, kiedy będą jakieś nowe odcinki. Albo jeżeli dacie łapkę w dół, to bardzo Was proszę, napiszcie dlaczego. Możecie być anonimowi, ale dla mnie to jest bardzo istotne, gdyż stale chciałabym poprawiać swoje materiały, merytorykę i chciałabym, żeby materiały były dla Was bardziej przystępne. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Cześć!